Proszę Państwa, rozpoczynamy wyścig o Grand Prix Australii, inaugurację kolejnego sezonu Formuły jeden. No i właśnie widzimy ustawienie na starcie. Niestety Robert Kubica z samego końca stawki będzie musiał się przebijać. Te ustawienia w kwalifikacjach nie były optymalne. Obok niego wystartuje kierowca Alpine. Najprawdopodobniej właśnie teraz widzimy Jack Doohan i Robert Kubica na ostatnim miejscu. Już widzimy bolid ustawiony, jest piękny, szkarłatny odcień tego Ferrari, ale niestety nie sprawdziły się te ustawienia na kwalifikacje. A czy sprawdzą się w wyścigu? O tym przekonamy się już za chwilę. Zapalają się czerwone światła i za chwilę zgasną i ruszymy do tego widowiska. Ruszamy, słaby start Roberta. Ruszył tam Doohan lepiej o wiele. No i Australijczyk jest tutaj na lepszej pozycji. Oczywiście bardzo wspiera go lokalna publiczność, podobnie jak Piastriego, ale również Lawsona, który tutaj przecież pochodzi z Nowej Zelandii, a więc bardzo blisko Australii. Teraz będzie próbował się Robert wciskać, to nie był najlepszy start. Już tutaj, już nie jest ostatni, już przeskoczył Doohana. Przed nim jest Hadjar, kolejny debiutant w tym sezonie, Francuz. Przegrał mistrzostwo w Formule dwa o włos w zeszłym roku z Gabrielem Bortoleto, który również jeździ tutaj i niestety Robert Kubica otrzymuje karę pięciu sekund. Była delikatna kolizja z jednym z kierowców, który teraz jedzie na samym końcu. To jest jeden z kierowców Williamsa, chyba Albon, ale nie jestem do końca pewien. I teraz Robert goni Tsunoda, aby tylko tutaj nie było jakiegoś... Yy... I jest wirtualny samochód bezpieczeństwa, a zatem Robert już jest na szesnastym miejscu i będzie się musiał przebijać po wirtualnym samochodzie bezpieczeństwa. Co jest jego powodem, nie wiemy. Najprawdopodobniej kierowca Williamsa nie mógł się wygrzebać ze żwiru. To był Alexander Albon. I już się kończy okres samochodu bezpieczeństwa, a zatem będzie trzeba się odpowiednio przygotować i Robert tak robi. Już będzie atakował Lance'a Strolla. Jest atak udany, zakończony sukcesem. Stroll próbuje kontratakować bezskutecznie. I atak na Estebana Ocona też zakończony sukcesem.
I jest najszybszy czas pierwszego sektora. Robert będzie teraz nadrabiał najwięcej pozycji. Musi jak najszybciej to zrobić, jeśli chce myśleć tutaj o dobrym wyniku, a trzeba myśleć o punktach. Hamilton jest z przodu. No teraz będzie system D R S. Oj, żeby tutaj nie było kolejnego kontaktu z Sainzem. No było blisko. Sainz bardzo mocno zahamował. Czy teraz się uda do tego ostrego dohamowania? Tak, udało się. Hiszpan już jest za Polakiem. No i teraz y, to wszystko jest woda na młyn dla Roberta Kubicy, że tutaj ci kierowcy są tak blisko siebie. Oscar Piastri ustanawia najlepszy czas okrążenia, już przebity przez Hamiltona, przez Norrisa i Robert y, goni za nimi i być może właśnie teraz przebija czas aż od ponad dwie sekundy. Wyprzedza Bearmana, młody Brytyjczyk nie nacieszył się długo punktowaną pozycją. I jest tutaj Lawson. Lawson, który ma słaby początek sezonu, Verstappen jest o wiele, wiele wyżej. Nie wiadomo, jak to wszystko się skończy dla Nowozelandczyka, ale goni teraz Fernando Alonso. Oj, te, tutaj, oj, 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 tutaj było bardzo niebezpiecznie. Lawson próbował zaatakować Alonso, ale chyba Alonso zahamował i Robert też musiał zahamować, zjechał na trawę. Nie będzie najlepszego czasu sektora, ale przynajmniej udało się uniknąć kraksy. I teraz będzie atak na Lawsona po zewnętrznej. I jest, udało się Robertowi. I jeszcze Alonso również nie będzie tutaj przed Robertem, będzie za Robertem. Za daleko było, aby tutaj atakować Antonellego, ale młody Włoch za chwilę będzie czuł Polaka oddech na plecach. Z przodu McLareny przedzielone przez Lewisa Hamiltona. Oj, kontakt, był kontakt pomiędzy Antonellim i Robertem. Na szczęście nic tutaj się nie wydarzyło, jeśli chodzi o uszkodzenia w bolidach. Nie ma też żadnych kar, ale był ewidentny kontakt. No to to Wolff bardzo chwali młodego Włocha o twarzy cherubinka, no ale niestety na razie nie przekłada się to na wyniki. Antonelli jest siódmy, teraz atakuje. Atakuje swojego rywala. Kim on tam jest? To jest chyba Pierre Gasly, tak, wysoko Pierre Gasly w tym wyścigu. I na razie jeszcze nie zakończyło się to sukcesem, a Robert mógł mieć D R S, ale troszkę za szeroko wyjechał. Antonelli wyprzedził Gasly'ego i od razu się od niego oddala. Robert próbuje również pójść w jego ślady. Nie, Gasly się broni.
Jest na bardziej miękkiej mieszance Pierre Gasly i Francuz będzie z tego robił użytek. Robert teraz już dosyć mocno zużyte opony. Nikt jeszcze nie zjeżdża do pit stopu. Będzie problem z tymi oponami tutaj, to trzeba przyznać. I znowu delikatny kontakt, tym razem chyba z winy Roberta, bo nie zahamował. Widzimy, że te opony nie spisują się tak, jak Robert by tego oczekiwał. Jest już wyraźny pasek delaminacji. No i teraz będzie okazja do ataku. Jest atak na Antonellego zakończony sukcesem. George, który na razie świetnie sobie radzi i został liderem Mercedesa w tym trudnym czasie, kiedy Lewis Hamilton odszedł i został partnerem Roberta Kubicy właśnie w Ferrari. Tak przewrotne są losy. Teraz Robert wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. McLareny na czele, Hamilton trzeci, a zatem Robert będzie za Hamiltonem i za chwilkę będzie problem, bo będą musieli zjechać do pit stopu i oby się nie stało to razem. Już widzieliśmy takie błędy w wykonaniu Ferrari, gdy kierowcy zjeżdżali razem. A teraz to Robert będzie tym kierowcą z tyłu. Na torze zostali Lando Norris i Lewis Hamilton, zjeżdżają Piastri i Kubica i odsługuje Kubica karę i zakładana jest mieszanka twarda. No i niestety tutaj musiał przepuścić Pierre'a Gasly'ego. Pierre Gasly szybciej się uwinęli mechanicy, no przede wszystkim Pierre Gasly nie miał kary. No i spada nam Robert Kubica na odległą pozycję. Czy będzie jeszcze w stanie tutaj powalczyć o punkty? No to wszystko zależy od tego, jakie będą warunki panowały na torze. Za nim jest Liam Lawson. Lawson piętnasty. Nie wiemy dokładnie, na jakiej Lawson był strategii, ale na pewno to nie jest pozycja, jakiej oczekiwało szefostwo Red Bulla. Naładowana bateria, trzeba zrobić z niej użytek, ale oni są chyba na takiej samej strategii, bo Gasly też ma twardą mieszankę. Oj, tutaj jest kraksa i to dosyć duża. Robert stracił kawałek przedniego skrzydła i znów ma karę, która jeśli nie zostanie odsłużona w boksie, to będzie dodana do czasu końcowego. Lawson na tym wszystkim korzysta. Gasly chyba nie zachował się poprawnie. Jest George Russell w pit stopie. Gasly też zjeżdża, Robert zostaje na torze.
Widzimy to naderwane przednie skrzydło. No cóż, to nie jest Charles Leclerc. No nie powiedzieliśmy Państwu najważniejszego. Nie ma Charlesa Leclerca w stawce w tym roku. On zamienił się pozycjami z Robertem, jeśli chodzi o Ferrari. A F Corse miało taki, miało taki zapis w umowie, że Robert Kubica może przejść do innej serii, jeśli chodzi o Ferrari, a że tutaj wyrazili taką wolę szefowie Ferrari w Formule jeden, aby jednak Robert Kubica się dla nich ścigał, a Leclerc nie chciał zbytnio, kiedy zobaczył, że bolid nie jest aż tak obiecujący, no to tutaj postanowiono z tej furtki skorzystać. I teraz tutaj może być niebezpiecznie. Fernando Alonso i młode wilki i tutaj Robert w tym wszystkim, no cóż, poradził sobie. I z tym uszkodzonym skrzydłem, z uszkodzonym bolidem jest rekord w dwóch pierwszych sektorach. Zjeżdża Antonelli, a Russell zostaje na torze. Czy będą punkty dla Roberta Kubicy? Jak na razie lepszy czas y, okrążenia, ale Russell nie poddaje się, w tych eskach jest naprawdę szybki. Przeskakują bolidy po tarkach. Będzie okazja do ataku na Russella pod koniec tego okrążenia. Czy wykorzysta ją Robert? Chyba tak. Już jest przed George'em Russellem. I rzuca się w pogoń za Maxem Verstappenem. Jest rekord trzeciego sektora. Będzie opóźnienie hamowania do pierwszego zakrętu, ależ to zrobił Robert. Już jest czwarty. Piastri niezmiennie prowadzi w tym wyścigu. Bardzo pewnie i błąd Roberta. Wyjeżdża na żwir. Nie będzie straty pozycji, ale duża strata czasu. Na szczęście była tak duża prędkość, że nie zatrzymał się Robert w tym żwirze. Ale też widzimy, że te opony twarde już nie są w tak dobrym stanie, w tak dobrej kondycji, jak były na początku po zmianie. A za Kubicą jest w tej chwili George Russell, który poradził sobie z Maxem Verstappenem i będzie na pewno dążył do tego, żeby tutaj powalczyć o coś więcej niż to piąte miejsce. Robert popełnia takie małe błędy. No widać, że tutaj jest jeszcze presja wyniku, że Ferrari oczekuje tego wyniku. Oj, znowu błąd w tym samym miejscu i to odbija się na stanie opon. Spokojniejsza faza tego wyścigu. Widzimy, że opony u Roberta nie są już w najlepszym stanie, ale ja myślę, że on spróbuje na nich dojechać do mety.
Czy inną decyzję podejmą w McLarenie i czy inną decyzję podejmie inżynier Lewisa Hamiltona, Riccardo Adami. I już widzimy Lewisa Hamiltona, więc zbliża się do czołówki, ale to już będzie za późno. Za późno i kara ciążąca na Robercie też nie ułatwi zadania, zatem nawet jeśli wyprzedzi tutaj Lewisa Hamiltona, co teraz zdaje się czyni Robert. No ależ tutaj końcówka nam się uszykowała. I jest przed Lewisem Hamiltonem. No proszę, a więc takie utarcie nosa Brytyjczykowi.
Congratulations. Really good job.
Gratulacje od inżyniera. Trzecie miejsce, ale tak naprawdę czwarte. Jest czwarte miejsce w tym wyścigu, naprawdę cieszy. Jest też najszybsze okrążenie. I zobaczmy podium. No cóż, podium z brytyjskimi flagami. Pierwszy Piastri, a więc triumfuje publiczność z Australii. Po raz pierwszy Australijczyk na podium. Nie tylko na podium, ale na jego najwyższym stopniu. Drugi Lando Norris, chyba nie tak wyobrażał sobie rozpoczęcie tego roku. I Hamilton, który w Ferrari liczył na dużo i dostał, myślę, więcej niż się spodziewał, bo Mercedes nie pozwalał w zeszłym roku na aż takie wyniki. I widzimy jeszcze raz wyniki. Oscar Piastri na czele, Max Verstappen dopiero szósty, Lawson jest ósmy. I tak to się obecnie przedstawia. Oscar Piastri jest oczywiście liderem, a Kubica czwartym i tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. A zatem dziękujemy bardzo Państwu serdecznie i zapraszamy już na kolejną rundę w Chinach.